Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Witam w programie Polonia w Komie. Jeden odcinek to jeden bohater, Polak za granicą, tam żyjący, mieszkający, podróżujący, który opowiada nam swoje życie. Rubin nasz, telewizja wasza. I tak to działa. Grzesiek Kopeć z Małopolski, niegdyś z Chicago, jak powiedział, tak zrobił. Raz nam wysłał już materiał z parady w Chicago na Jackowie, a teraz wysyła nam Lwów, gdzie wybrał się, by odwiedzić kolegę, który mu ten Lwów pokazał, a tak naprawdę odkrywali go razem.
No i panie, jesteśmy teraz w Lwowie.
Dokładnie, proszę pana, wróciliśmy z powrotem do miasta Lwów i tutaj pan dyrektor będzie kamerował. Wszystko, co widzimy, tutaj widzimy śmietniki nasze. Możemy popatrzeć się na piękną panoramę Lwowa. Jak zapewne widzimy, tutaj w tym kierunku jest nowe osiedle i droga wylotowa. Natomiast tam widzimy wzgórza, za którymi znajduje się popularne lot- letnisko Miłowicz. Polskie auto.
Proszę nam tu powiedzieć, co to za skrzyżowanie.
No, to jest główne skrzyżowanie w mieście Lwowie. Niestety nie widzimy, jaka to ulica, musimy to Państwu powiedzieć później. Natomiast pan kamerujący powie nam, co to jest za budynek, który widzi przed nami.
To jest tak przed nami, znaczy tam w oddali z tą flagą?
Tak, dokładnie.
To jest jakiś, to jest ratusz.
To jest dokładnie ratusz, zgadza, zgadza się, proszę pana.
No tyle to pamiętam. O tak, to jest to. Tylko we Lwowie to tak piosenki śpiewają. <laughs> Nie znam tekstu, no ale pan Andrzej dzielnie prowadzi.
Panie Kurban, słodziutki jak miód, nadal czekolada i miód. Gdybym się jeszcze narodzić miał znów, to tylko we Lwowie.
No proszę.
Tu bogaci dziady są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. A to tak było, wiem, troszeczkę pomyliłem.
Ostatni dzień naszej programówki do miasta Lwiw. Poznaliśmy tu bardzo ciekawych ludzi, rozmawialiśmy na tematy wyborcze, <clears throat> na temat wielkiej Rosji. Dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy na temat Moskwy. Niestety jest to kraj, który jest to miasto, które jest bardzo, a to bardzo drogie. Zwykła kiełbasa doktorska kosztuje trzydzieści złotych, a lepsza siedemdziesiąt. Tragedia.
Tragedia.
Nic, tylko pić.
Trzeci dzień w hostelu. Wybieramy się z powrotem do domu. Koniec tego dobrego.
Materiały z Lwowa, bardzo fajne, dziękujemy. Grzesiek, wiemy, że masz pseudonim mister Gregu i pod takim pseudonimem możecie odnaleźć Grześka Kopcia w sieci. Wszyscy jesteśmy dzieci w sieci, wiemy o tym bardzo dobrze, mało kto nie, to już nawet starsze pokolenie zaczyna dotykać, a my korzystamy z niego i z jego bogactw. Wyławiamy same perły oraz docieramy do nich i potem płynie strumień przez Rubina e, pięknych, nieprawdopodobnych i prawdziwych niezwykle, intymnych przekazów, które tworzą ten wielki obraz Polonia w Komie. Obraz nas wszystkich Polaków za granicą, jacy naprawdę jesteśmy teraz.